Because I'm happy. Ooh.
Mamy dla was specjalny odcinek. Zapowiadaliśmy ten odcinek, ale w końcu jest. W dzisiejszym odcinku będzie konkurs na iPada Air trzydzieści dwa giga, ale zanim to...
A w dzisiejszym będzie...
Ale... Z...
iPady się rozdaje tak. Pyk, pyk, pyk. <laughs> Pharrell Williams, czyli gwiazda tego roku, niekwestionowana, jednoznaczna gwiazda tego roku. Wystąpił w dwóch największych przebojach w tym roku, a teraz jeszcze zrobił osobiście trzeci największy przebój tego roku.
Tak.
To jest to!
Myślę, że każdy już wie o istnieniu dwudziestoczterogodzinnego klipu do piosenki Happy Pharrella Williamsa. Sama piosenka spoko, ale ja mam takie pytanie. Czy komuś udało się obejrzeć te dwadzieścia cztery godziny?
Ale ja oglądałem, znaczy nie oglądałem, ale leciało długo, kiedyś na imprezie leciało tak z pięć godzin. Spoko, spoko, da się, da się, o Pharrellu jeszcze dzisiaj będzie, luz.
Ale my mamy jeszcze jeden teledysk dzisiaj do omówienia.
Jeszcze jeden i to wreszcie możemy sobie powiedzieć, że Kanye West nie jest tak wielkim artystą, jak wszyscy mogliby sądzić. Każdy uważa, każdy rozsądny człowiek mówi sobie Kanye West, Jesus?
Co Kanye? Kanye West zrobił kawałek Bound dwa i do tego kawałku dorobił sobie teledysk.
I ten teledysk zrobił wedle pewnych takich praw, tak. zakrzywienia rzeczywistości i on może miał na celu zrobienie najgorszego teledysku w historii i niemal mu się udało. Ja rozumiem, że Kanye West chciał zakpić i zakpił z siebie, w sumie to mu się udało. Więc Kanye West zrobił teledysk, nie udało się, tak?
Ale na całe szczęście mamy takich dwóch fantastycznych artystów, przyjaciół do tego, Seth Rogen i James Franco, którzy nagrali parodię. Znaczy parodię, czy to, to po prostu taką inną wersję?
O, właśnie, a ja bym powiedział, że nie, że to jest a tribute to bardziej.
Właśnie, tak, to nie jest parodia.
To jest tribute to, nagrali kawałek, znaczy teledysk do kawałka, który nazwali Bound trzy, który jest oczywiście bardzo podobny, tak.
Mhm.
Tyle że Kim Kardashian to Seth Rogen, natomiast James Franco jest Kanye.
Można by dużo mówić o tym. Można by mówić miesiącami, ale ja po prostu uważam, że Seth Rogen to taka lepsza wersja Kim Kardashian. Wszystko wam podlinkujemy na dole, obejrzyjcie koniecznie.
O, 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 nieźle.
Naprawdę, o, podlinkować. Ty lubisz linkować, nie? Ale tutaj pojawia się szansa na wygranie iPada Air.
Dokładnie.
iPada, który odmieni wasze życie i sprawi, że będziecie w końcu mogli pójść na miasto z nowym, piękniutkim tabletem i wybrać... Sprawdzę maila, poczekaj.
Faktycznie możecie wreszcie wygrać iPada Air u nas w dwa w jednym w tym tygodniu, za tydzień, przez pięć kolejnych tygodni będzie taka szansa, będziemy wam zadawać po dwa pytania w każdym odcinku.
Tak jest.
Zaczynamy właśnie dziś i drodzy państwo, pierwsze pytanie nawiązuje do tematu odcinka. Ja przyjmę pozę, Włodek zadaje pytanie.
Kto waszym zdaniem powinien dostać tytuł najseksowniejszego faceta na świecie i dlaczego? To jest pytanie numer jeden. Pytanie numer dwa odnosi się do orange music kropka p l. Musicie obejrzeć najnowszy odcinek na repicie, bądź w sumie jakikolwiek odcinek na repicie.
E, najlepiej najnowszy, bo w najnowszym jesteśmy my.
Właśnie, to dokładnie. A jak już obejrzycie, to wtedy będziecie mogli wyrobić sobie własne zdanie, co myślicie o guście muzycznym kota Buły. To jest kot, który występuje właśnie w programie na repicie.
W każdym odcinku.
W każdym odcinku.
Na te dwa pytania musicie odpowiedzieć. Na dole jest formularz konkursowy. Odpowiedzi do przyszłej środy do godziny dwunastej. Wtedy wyłonimy zwycięzcę, który wreszcie będzie mógł wznieść się na poziom uberhipsterstwa.
Aż uśmiech pojawia się na naszych twarzach, kiedy myślimy sobie o tym, co chcemy wam zaraz powiedzieć. Gosia Andrzejewicz.
Największa polska artystka, wykonawczyni pop.
Nie.
To jest prawda.
Bez, bez prześmiewania się. Jedna z największych.
<laughs> Okej.
Wzięła udział w eliminacjach do reprezentowania Szwajcarii na Eurowizji. Jak się okazuje, przeszła dalej.
No nie, no ja jej życzę oczywiście powodzenia.
My tylko informujemy, że jest taka możliwość, że Gosia Andrzejewicz wystąpi w barwach Szwajcarii. My, ale my tylko mówimy, ale to jeśli wystąpi, to będzie bardzo neutralne.
Czy to jest antypolskie?
Że nie prezentuje nas, a Szwajcarię. A w ogóle jakim prawem ona reprezentuje Szwajcarię?
Nie wiem.
My rozdajemy iPada przed Mikołajkami, a w Mikołajki na Stadionie Narodowym będzie koncert, specjalny koncert.
Słucham ciebie?
No.
Oczywiście, że tak, będzie na Stadionie Narodowym, ponieważ lista przebojów programu trzeciego będzie tam gościć, można tam wejść za free i plejada tak. polskich gwiazd, którzy są związani z trójką, tam wystąpią, bo między innymi wszyscy Waglewscy, pan Waglewski starszy, pan Waglewski młodszy M A D i pan Waglewski jeszcze młodszy, czyli Fisz.
Młodszy.
Albo na odwrót, bo nie jestem pewien, w jakim oni są wieku, więc między innymi oni, będzie Sojka, będzie Anna Maria Jopek,
Ania Rusowicz, Artur Andrus.
Piotr Bukartyk.
Co ciekawe, będą właśnie dziennikarze Radia Trzeciego, polskiego programu. <laughs> I, I będzie można poprosić o podpis książki Radia Trzeciego polskiego programu.
Wydaje mi się, że to nie tak szło. Radio Trzeciego Polskiego Programu, wydaje mi się, że to był program Trzeci Polskiego Radia.
A, no mogło, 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 mogło tak być.
Mogło tak być. I także dla fanów trójki mieszkających w Warszawie to jest naprawdę spoko opcja. W sensie, ja gdybym mieszkał w Warszawie, na pewno bym poszedł, więc pójdźcie za mnie i potem powiedzcie mi, czy było spoko, bo ewentualnie może na przykład nie być spoko i potem mi napiszecie, Karol, wcale nie było fajnie i wtedy ja wam powiem, hu, to jak dobrze, że nie byłem.
Lady Gaga dołącza się do paczki ludzi zainteresowanych BitTorrentingiem. W związku z tym najnowsze wideo Lady Gagi Do What You Want, reżyserowane przez Terry'ego Richardsona, pojawi się w jakości cztery K.
O.
Wiecie, ile to jest cztery K?
jeden K, dwa K, trzy K, a to jest cztery K.
Dokładnie, to wszystko będzie na torrentach, będzie sobie można ściągnąć i do tego będzie jeszcze dokument, który będzie można zobaczyć, jak się to robiło.
siedemnastominutowy. Można lubić jej muzykę, można jej muzyki nie lubić.
A można nie lubić? Super.
Natomiast trzeba przyznać, że jest jedną z tych artystek, które są najciekawsze na scenie obecnie. I nie jest tak płaska jak Miley Cyrus, jeżeli idzie o jej poglądy, jest ciekawsza. Przestań patrzeć takim na mnie wzrokiem.
Ale,
Jest po prostu ciekawsza, jest dojrzalsza. O, dojrzalsza, mogę użyć takiego sformułowania.
ale mówi, że Miley jest płaska.
Jest dojrzalsza.
Tak więc to wszystko. Życzymy powodzenia wszystkim wam, którzy zechcą wziąć udział w konkursie na iPada Air trzydzieści dwa giga. Tak jak mówię, no pomyślcie sobie dwa pytania i mogę mieć.
Trzymajcie się ciepło, widzimy się już za tydzień. Pa, pa.
Pa, pa.